Moi drodzy, w życiu bardzo często dzieją się różne smutne, złe, niedobre rzeczy. I pośród nich wszystkich jest taka jedna, która czasem mnie spotyka i zawsze bardzo mocno zapada mi w pamięć i każdego dnia idę spać smutnym, kiedy coś takiego się wydarzy. Bo wiecie, dzieje się czasami coś takiego, że gracie na jakimś serwerze i, i on jest nawet fajny i wiecie, dobrze wam idzie, macie jakiś loot, pogracie, logacie z tym i wiecie, z taką myślą, że wrócę to jutro albo pojutrze, kiedy będę miał czas. I, i kiedy wracacie, ten serwer już nie istnieje. Pierdolone czeskie serwery. Siema widzowie. Mam takie pytanko. Graliście kiedyś na Irlandii? Bo ja na przykład nie. Wydaje mi się, że w tej grze powinno się spróbować dosłownie wszystkich łapek, wszyściutkich, wszyściusieńkich, jakie tylko istnieją. No bo głupio by było nie próbować na survivalu. W sensie, ja nawet nie pamiętam, jak ta mapa wygląda i czy w ogóle kiedykolwiek ją przeglądałem i na pewno jestem pewny, że nigdy na niej nie grałem survivalowo i nie wrzucę. O, jebie po oczach. O, kurwencja. Nawet czarta nie ma. Dobra, to jest typowa wanilka. Siedzi na tym serwerze kilka osób, a ja jestem mega ciekawy tej mapy, więc nawet jeżeli będzie to content P V E, to potraktujcie to jako spóźniony o ileś lat przegląd mapy. Deal? Nie wiem, nienawidzę tych zombiaczków na start. Czy lotnisko to dobry spawn na sam początek? Zastanawiam się to, czy ten to jest, to jest taki zrespiony, czy... Tak, zrespiony, ale zlokowany. No dobra. Dobra, w każdym razie, co to jest w tym lewym dolnym? Mamy naprawdę pokazany armor z ciuchów. W sensie, ponoć to jest jakiś serwer w miarę wanilkowy i bez modów, i bez niczego. Jest to jedyna Irlandia, jaką znalazłem. No nie chce mi się, kurwa. Myk, szybko speedrun do drugiego namiotu. Siema, gościu. No to taki policyjny lucik, co nie? Ale to jest gówno. No, w każdym razie, ta mapka została wrzucona do gierki chyba w dwa tysiące osiemnastym roku, w kwietniu. A nie chyba na pewno, bo na necie <laughs> sprawdziłem i teraz udaję, kurwa, mądrego. No nie. I myk, i myk. Dobra, w każdym razie, kiedy ja sobie tutaj lutuję pierwsze domki i podziwiamy tą piękną e, architekturę tej mapy, możecie zadać sobie pytanie, dlaczego, dlaczego akurat taka mapa? Czemu wybrałem to, a nie coś innego, bardziej ciekawego? Już wam mówię dlaczego. Dlatego, że byli tutaj ludzie. Zrobiłem sobie przegląd serwerów, tak od góry do dołu, cały internet. Przeszukałem całą listę od góry do dołu, dosłownie. Serwer po serwerze, szukając map, na których nie grałem, albo jakieś, na których grałem, ale na przykład jakieś zremasterowane, cokolwiek takiego. Ładny masz szaliczek, fajnie ci fituje. No i chciałbym ich spróbować i są jacykolwiek ludzie na tym serwerze. W lewym górnym ci bardziej ogarnięci już pewnie kojarzą serwery. Ogólnie to najbardziej się boję tego, że ta mapa to będzie symulator biegania. A nie pamiętam, czy ona jest large, czy to tylko medium, ale zgaduję, że large, bo tam swego czasu była moda na dodawanie tylko large mapek w uncie. Na pewno widzę, że no nie grzeszy lutem ta mapa. Nie rozdaje zbyt dużo.
No w sumie to totalnie gówno da się tutaj zlutować, wam powiem. Ech. <laughs> Pytanie, gdzie iść, żeby znaleźć loot? Jakby moim problemem jest to, że totalnie nie znam mapy, więc dużo tych kampaksów. Więc nawet nie wiem, w którą stronę mogę się kierować, żeby próbować szukać lootu. No. Okej, <laughs> okay, po zlutowaniu całej farmy wiem jedno. Dropi dużo kampaksów i dużo ziemniaków. I to tyle. Nic więcej. <gasps> Oh, that's huge! Uuu, powinienem raz krzyczeć. Krzyczeć, robić reakcję, dobrą reakcję jak prawdziwy youtuber. Dobra, co to jest w prawym dolnym? Dobra, tak w teorii chyba wychodzi na to, że faktycznie jest to... Jest to po prostu jakaś tabelka ze statami broni i, i chyba to tyle. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie mam stuprocentowej pewności. Problemem jest to, że totalnie nie wiem, w którą stronę powinienem biec i... I to jest problem. <laughs> Po prostu. No, nie wygląda to na zbyt zajebiste miejsce na świecie, ale... Dobra, nie, nie chcę już, już nie chcę. Nara. Ale jest dojebany otwicik, co nie? Jest mocny otwicik. No powiem tak, całe to miasto, nie wiem, nie wygląda na najlepsze na świecie. I nie ma tu zbyt zajebistych rzeczy. Jest policja, więc no zlutujemy ją. Licząc na trochę farta, że poleci tutaj w ogóle cokolwiek, bo mały jest ten drop. Przecież tutaj nic nie ma. I co, i to tak normalnie dropi? To jest w sensie normalne? Dobra, gościu w prawym górnym zabija z mapla. sześćdziesiąt siedem metrów. To oznacza jedno. Po pierwsze, jest tutaj ktoś, kto jest w stanie osiągnąć taką broń. Po drugie, można tu w ogóle zlutować mapla. Okej, znajdujemy kolejną dziwną lokację. Co jest? Nie, albo działają jak zwykłe zombie, w sumie nie mam pojęcia. Dobra, w każdym razie mamy tu jakiegoś kampa, na którym chyba nie dropi nic specjalnego. No co, kurwa? No jasne, no. Jak na górze nic nie będzie, to się wkurwie. No nic nie ma, no luni, no sruni. No i co, i zaś muszę splinty craftować, bo oczywiście H P w dupę, a na czterdzieści H P biegać to trochę lipa. Idziemy dalej, jakaś kolejna lokacja. To w ogóle wygląda na ruiny jakiejś wieży, obok, obok jest dom, namioty. To chyba trochę militarne. O, to przydatne. Ej, fajnie te zombiaczki nawet wyglądają. W ogóle ta miejscówka wygląda na taką, że mógłby tutaj być good loot, ale wiecie jak to jest, jest gówno. Nie wiem, tu, tu nie ma lootu. Tu w ogóle nigdzie nie ma lootu. Wiecie co, to jest strasznie weird, bo no nie wiem, no wątpię, że... O, drugi master. Fajnie, ten ma więcej procent. Oho. Oho. Okej, tego się akurat nie spodziewałem. <laughs> Ile timberka? Dwa ammo. Dobra, oblutowałem tą miejscówkę jeszcze raz, jakby w sensie pobiegałem tutaj dookoła. No ale gówno już na niej zna...
No dobra, nie wiem, zawijam lotę stąd, gdyż iż, ponieważ tu już nic totalnie nie ma. W sensie nie wiem, w namiotach się nic nie respi. W ogóle drzewa na tej mapie też są trochę takie dziwne. To był w, to był w sumie bardzo dobry punkt, żeby się zorientować na mapie, gdzie jestem. Więc może to wykorzystam po prostu.
Mało, jak nie to.
Siema. Nie wiem, co tam gadałeś, gościu. Mówią na mnie morderca. A w końcu sobie będę mógł też popierdalać te wszystkie batoniki, co... Ja boję się trochę, że wchodzenie na to będzie stratą czasu, ale jesteśmy tutaj pierwszy raz, więc trzeba to sprawdzić. Albo nie, nie pokażę wam. <laughs> Nie, żartuję. To wy kurwa <laughs> myślicie. No tak, wchodzisz tylko dla jednego zombiaczka, który dropi ci nailguna. O, ale teraz mamy zajebisty punkt widokowy. Co tam jest w oddali? Lewy górny, wytyfy. Dobra. Jesteśmy na kolejnej dziwnej lokacji, do której nie chciałem trafić, ale Purification Tabsy dostałem, więc w sumie spoko. Tak szczerze, to nie mam pojęcia, czym jest to miejsce. Czy to jest jakiś duży szpital po prostu? Wygląda trochę na coś takiego. Albo jakieś... Ja nie wiem. Nie wiem co. No i co tu wyjebać? Eee. Dobra, trochę się gubię na tej mapie, ale to nieważne, bo usłyszałem przed chwilą przed sobą strzały. Więc idziemy. Idziemy, może będą dymy, albo po prostu będzie opo... O! Ja proszę tylko o jedno, oby ten ktoś cały czas tutaj był. <laughs> Dziwne miejsce, nie powiem, że nie, ale podoba mi się. Ma fajny klimacik, ale nie widzę nikogo. Nie słyszę ani nic. Kurwa, no gość na pewno był tutaj. To sto procent było stąd, bo tego jestem pewien. Dobra, nie wiem, w każdym razie tu jest jakieś miasto. <laughs> To pójdziemy do niego. Ja nie wiem, czy to jest to duże miasto, do którego chciałem dotrzeć, ale... Powiem wam, że serio nie mam pojęcia. Dobra, chyba poznaję tą miejscówkę z mapy, wait. Okej, dobra, wiem gdzie jestem i wiem, że troszeczkę mi się zeszło z, z drogi. Wydaje mi się, że jak to takie miasteczko, to już to jakaś policyjka chyba się znajdzie, co nie? Dobra, jest typ, jest typ, jest typ, jest typ, jest typ, jest typ, jest typ. Jest typ. U, co? <laughs> Jelon na dodatek! Ale się złożył. No cóż, e, lekutko unlucky dla niego. Co to kurwa jest? Dobra, pytanie, czy to jest jakaś coś z moda? Nie wiem, ale wygląda zajebiście. A w każdym razie dostarczył parę fajnych itemów. Ja pitola.
Wyglądam teraz jak jakiś totalny gangus. Um, też ammo do mastera. Więcej ammo do Ace'a. Ty, podoba mi się. <laughs> Fajne rzeczy miał. Ale pojebana sprawa, widowcy, wam opowiem, że moja karta graficzna chodzi tak głośno, że przez chwilę myślałem, że tutaj ktoś do mnie biegnie. <laughs> I już gardę przyjąłem przed komputerem, <laughs> ale okazało się, że to tylko ta karta. Także, także w sumie spoko. Czy ja wywaliłem jakiegoś aksa? Tak, pozbyłem się tego jedynego, którego miałem na sobie, a nie mogę się go pozbyć. Wait, muszę sobie zrobić porządek w E Q, bo mam totalny syf, zanim pójdę dalej, okej? Dajcie chwilę. Dobra, znalazłem sobie kolejnego ejsika, nie wiem, czy to jakieś mega przydatne mi będzie. Dobra, w każdym razie petrolki, srolki i tak dalej, ja potrzebuję znaleźć picie. O, dressing na ziemi sobie leżał. Podoba mi się to, że w miarę szybko wymaksowałem skillki na bieganie, więc nie masz takiej zamuły tutaj biegając po mapie. Idę według mapy do tego największego miasta. Nie wiem, czy to jest e, dobry wybór, żeby tam w ogóle iść, ale chciałbym je zobaczyć. Chciałbym wiedzieć, jak wygląda. I myk, proszę bardzo, bo chyba dobiegamy. Um, dalej nie wiem, gdzie ten gościu... Legenda swoją drogą ma nickname, to ciekawe. Ale dobiegamy do największego miasta tutaj. Piękne jest to, jakie dookoła tego miasta są skałki. Można to już pewnie kamperkę uczyniać dosłownie. Dosłownie na wszystko. Myk. No my wiadomo, po co to jest. Oj. Ja bym chciał zespeedrunować to miasto, bo jakoś mi mega nie zależy. Fuck. Na byciu tutaj, bo mi na przykład zależy na tym, żeby dowiedzieć się, gdzie ten gość z maplem biega. Powiem tak, gdybym już miał paść i zakończyć swoją przygodę na tym serwerze, to chciałbym chociaż zakończyć od typa z maplem. O! Kolka osiemdziesiąt procent. Szefosko. Inside nic nie ma, nie wiem też, czy ktoś tego po prostu nie lutował. <gasps> Oponent! Oponent!
O kurwa.
<laughs> No, sorry. <laughs> To była akurat zabawna sytuacja, wam powiem. Nie pamiętam, który plecak był większy, czy ten travel pack, czy... Kurwa, co ja skraftowałem? Bolt of cloth, co ja mogę z tym zrobić? Eee! Bolt. A, <laughs> dobra, mogę salvage'ować. Ej, fajne w sumie, można klocza tak przechowywać. Dobra, gdzieś tutaj na sto procent musi być jakaś policja albo coś takiego. O, tu są jakieś takie, chociaż coś, co wygląda jakby granat. No, wow, serio. Jestem aż w sumie, w sumie zdziwiony. Nie, jakby ja jestem w ogóle pełen podziwu, że prędzej mi dropnął granat niż jakaś normalna broń. Oj, oj, oj. Dobra, jesteśmy na policyjce i możemy obadać, czy będzie w niej jakiś fantastyczny loot, ale ja już zgaduję, że gówno będzie. Ehm, no, będzie gówno. Oj, będzie totalne gówno.
Nie wiem, dlaczego tutaj policyjka w ogóle żadnego lootu fajnego nie dropi. Okej, so, mimo tego, że dalej nie mam mapy, co mnie mega irytuje, spróbujemy pójść na ten drugi koniec mapki, zrobić takiego szybkiego runa i sprawdzić tamtą wyspę, jak zwał, tak zwał, no po prostu tamtą lokację z pseudo najlepszym lootem. Takie, powiem wam, że ta mapa nie jest piękna. Ona jest utrzymana w takim klasycznym unturnedowym stylu, czuć, że to był ten dwa tysiące osiemnasty rok, kiedy ludzie jeszcze nie zobaczyli Elver na oczy i nie wpadli na to, że mapy można robić ładniej, chociaż w sumie co ja gadam, jakby w tamtych czasach już w workshopie w sumie były fajne mapki, no ale te oficjalne mapy jednak zawsze, no, jebały gównem trochę i <laughs> no, nie należały do najładniejszych, one są strasznie proste, w sensie ta niby ma jakieś tam smaczki, ma niby jakieś N P C-ty i questy, tak naprawdę w sumie to każda ma. No te, te lokacje są proste, może są takie malownicze te krajobrazy i w ogóle. Czy ja się teraz wróciłem do tego miasta? Tak, ja się do niego wróciłem i powinienem iść tą drogą tutaj. Nie będę się już tutaj zatrzymywać, mam nadzieję, że jest mi to niepotrzebne. No i faktycznie mamy pierwszą z lokacji, o której mówiłem. Co ciekawe, spotkałem dzisiaj dwie osoby na tym serwerze, a gra kilkanaście. W każdym razie ja już ostrzegałem was, że to może być P V E gameplay. Ja nic nie poradzę, że takie fajne mapy są tak mało zaludnione, okej. O kurwencja, widowcy, znalazłem pociąg. Ale ja nie wiem, czy ten pociąg tutaj na tej mapie serio jeździ? Czy to jest tylko scam? O, on serio jeździ. I wygląda ładniej niż inne pociągi. Uuu, ślady ludzi. Ognisko, auto. O, fajnie wygląda to auto. Jak to Dead Zone, kurwa? I tutaj wychodzi jakaś taka malutka, lekutka pomyłeczka z mojej strony. Ogólnie kij w ten dead zone, bo to wiedziałem, że na tej mapie są jakieś dead zony, jednakże ja cały czas tak naprawdę biegłem do safe zone'u, myśląc, że tam będzie jakiś fajny loot. No niestety, troszeczkę się pomyliłem, nie mam pojęcia, jak to się stało, ale się stało. Dobra, zbliżamy się do tej miejscóweczki. Pro... No wiedzia... Sej... Jak? Co? W każdym razie jak wyminąłem ten dead zone i myślałem, że przede mną czeka raj i mnóstwo fajnych itemów, okazało się, że nie, że jednak jest to najzwyczajniejszy w świecie safe zone, w którym tak w sumie nie ma nic ciekawego, poza paroma N P C-tami, które oferują takie typowe questy nudne dla przeciętnego gracza unturned na zasadzie znajdź to, a dostaniesz pięćdziesiąt expa. Nikt tych questów nie robi, ok? Dlatego wam nawet nie wrzucam za dużo z tego safe zone'u, ja się tylko po nim na szybko rozejrzałem, zobaczyłem, co tam jest i zwika z powrotem w mapę. Dobra, jak na mniej więcej godzinę biegania po tej mapie mamy nawet jakiś tam loot i guny, ale raczej ogranicza się do dwóch ace'ów, do tego dziwnego pistola. Eee, Do Mastera i do Timberki. I to nie jest jakiś wspaniały loot. Mamy też granat, mógłbym zbudować bazę, ale szczerze mówiąc, no nie wciąga ta mapa na dłużej. W sensie jest fajna, bo ma taki nawet przyjemny survivalowy klimat i tego nie można jej odmówić. Fajnie, że ma jakiś tutaj tam dead zone, ale wiadomo, że to te stare dead zony na zasadzie ubierz maskę, wejdź i zlutuj. No i fajnie, że ma safe zone z questami, ale to też questy na zasadzie szukaj jakiegoś gówna i dostań za to pięćdziesiąt expa. E, czyli questy, których nikt nie lubi robić, bo nic nie dają. No w każdym razie ta mapa to jest typowa oficjalna mapa i tyle po niej widać. I to są mapki, na których zagrasz raz, pobiegasz, pobiegasz i mówisz fajnie, ale czas spierdalać. Szczerze mówiąc, to pograłbym tutaj nawet dłużej, tylko że serwer jest dead, bo ludzie powychodzili i jak wcześniej na nikogo nie mogłem trafić, tak teraz tym bardziej nie chce mi się wierzyć, że kurwa na kogoś tutaj trafię. <laughs> Naprawdę. Nie był to na szczęście fully P V E gameplay, bo zrobiliśmy aż trzy kile. Są... Myślę, że można to odhaczyć po prostu jako nowe, jako nowe doświadczenie w gierce, bo tak jak mówiłem, nigdy nie grałem tutaj, a teraz mam mapę sprawdzoną. Ech, mniej więcej zobaczyłem, jak to wygląda i mimo, że no, nie dotknąłem tutaj endgame'u, czytaj, nawet nie postawiłem bazy, albo nie wiem, nie zrajdowałem kogoś, no tak jakieś tam mini zdanie o mapie można mieć i o takim typowym gameplayu na niej, no, no nie należy do fantastycznych. Lokacje są nudne, w sumie jakoś niczym ta mapa nie zachęca. Niektóre krajobrazy są ładne, takie w miarę malownicze, a gdzieś tam ładnie miejscówki wyglądają, no ale tak poza tym to no nie wyróżnia się ta mapa po prostu niczym. O, tutaj jest jakaś lokacja, na której nie byłem. A to w sumie nawet ciekawe, że tu dobiegliśmy na sam koniec, bo możemy to obczaić. A to wygląda nawet... Yy, wygląda nawet tak, jakby warto było to odwiedzić. Bo to kusi. Powiem wam, że tutaj tyle tych namiotów i tyle wszystkiego, że serio wygląda, jakby to miał być jakiś koks loot. Na pewno jest gówno. Ale wiecie, co mi się podoba? To jest normalny pojazd. Takie coś mi się podoba. To akurat fajna sprawa. Tak samo jak ten West, który mam. Podobają mi się itemy, które się bardziej wyróżniają troszeczkę od tych huntowych, no są bardziej szczegółowo zrobione. W ogóle lootu nie ma, nie wiem, ta mapa... Ktoś zapomniał tabelki ze spawnami dodać. No albo ktoś to lutował przede mną. Digla znaleźliśmy, okej. To jest Dead Zone, czyż nie? To na sto procent jest Dead Zone. Jup, to Dead Zone. A to akurat może być bardzo ciekawe. I szczerze mówiąc, trochę szkoda, że faktycznie gasmaska jest nieposiadana przeze mnie. I drugi Avenger, wow. No dobra, ale to jest cała lokacja i znaleźliśmy na niej trzy bronie i w sumie nic więcej, nawet żadnego ubrania. No nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, w sensie mieszane uczucia, bo niby ma jakiś potencjał, niby mogłoby być fajnie, a w sumie to wychodzi z tego trochę gówno.
E, w ogóle tak teraz sobie pomyślałem, jaka weird rzecz, że tutaj nawet nie ma zombie na tej lokacji. Jakby co? No nie wiem, z reguły na takich lokacjach są zombie. W końcu to jest lokalna, znaczy lokalna, militarna lokacja, to chciałem powiedzieć. A nie ma nawet zombiaczka. I to jest dziwne. Jest policyjka i aż kusi tutaj zajrzeć i zobaczyć, że znowu nic nie ma. Uwaga, mamy ammo, mamy maga do kobry, mamy spodnie. Okej. Ryba wypadająca z zombiaków, to na pewno jest ciekawe. Yy, no, dropnęło jakieś ammo, tu jest gówno, zobaczymy jeszcze na górze. Ammo do pompy, okej. No, jeżeli chcecie cokolwiek dropnąć, to nie idźcie na policję. Prosta sprawa. Jest ammo do kobry, ale kobry to raczej na oczy nie uświadczycie. Ta mapa jest ogromna i granie tutaj przy dziesięciu, jedenastu osobach, tam dwunastu, trzynastu, tyle ile tutaj było na początku, może być fajne dla kogoś, kto lubi sobie grać survivalowo i tak raczej bez P V P z innymi ludźmi, albo tak, że wiesz, jest szansa, że kogoś spotkasz, ale spotykasz go raz na pół godziny. <laughs> Nie róbcie mi tego! Ten dropik to muszę przyznać, że w takie śmieszne miejsce spada. Tego tutaj biegnę. Co to jest? Co to jest? Nie wiem, co się dzieje teraz na moim ekranie. Yy, biegniemy do dropa, tak czy siak. Kurwa, czemu tutaj tyle zombiaczków podbiegło? Dawaj. Szybko, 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 raz, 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 raz. Co w dropie, co w dropie, co w dropie? Ulumulu, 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 ulumulu. Wow, wow, szybko, attachmenty, zakładaj, zakładaj. Zakładaj. Dobra, wróciłem tak jak mi się wydawało i tak jak myślałem, to był po prostu restart serwera. No, w każdym razie na dzisiaj, moi drodzy, to by było na tyle. Zrobiliśmy sobie mały przegląd tej mapki, troszeczkę pobiegaliśmy, zgarnęliśmy trochę lutu. Ten drop, można powiedzieć, że uratował um, dzisiejszy dzień, czyli mając farta, da się w jakieś półtora godziny na tej całej Irlandii zgarnąć nawet fajne itemy. Mamy też Timberkę. Gdybyśmy mieli tak naprawdę high calibra, to pewnie można było nawet jakąś drewnianą baskę zrajdować małą. Także spoko sprawa, wiadomo, że jakieś Avengery, Ace, Deagle, tego jest sporo. Dzięki za oglądanie do końca. Dzisiaj był taki troszeczkę P V E gameplay bez większych dymów. Wiem, że ostatnio brakuje takich odcinków no dokurwionej akcji z dużo P V P, rajdami i tak dalej, ale nie mogę znaleźć po prostu dla siebie miejsca, w którym mógłbym serio pograć trochę dłużej i w ogóle farmić ceki i tak dalej i robić jakieś rajdy, więc na razie jest to taki gameplay takiego, wiecie, kurwa menela podróżnika biegającego od serwera do serwera, grającego po dwie godziny i idącego dalej. Ale mam nadzieję, że to też wam się ogląda dobrze. Także dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach i pozdro dla was wariaty, przypominam, serwer macie na dole.